Lekcja pod tytułem Pola figur podobnych. Oto mamy dwie figury, 1 i 2. I wiemy o nich, że figura pierwsza jest podobna do drugiej w skali k. To wtedy, jeżeli wykonamy następujące dzielenie, czyli policzymy taki iloraz, pole figury pierwszej podzielić przez pole figury drugiej, to wynik będzie dokładnie równy k do kwadratu, czyli skala podobieństwa do kwadratu. To formalnie się mówi w ten sposób, że stosunek pól figur podobnych, stosunek, czyli dzielenie pola jednego przez drugie, jest równy kwadratowi skali podobieństwa, czyli właśnie o to. Skala podobieństwa do kwadratu. No, dzięki temu w zadaniach możemy policzyć, na przykład jeżeli znamy pola dwóch figur i wiemy, że są podobne, to można policzyć skalę podobieństwa, prawda? Bo podzielimy te dwa pola przez siebie, wiemy, że to jest równe k do kwadratu, później liczymy sobie pierwiastek z k do kwadratu i już mamy skalę podobieństwa, na przykład. Zwracam Ci tylko uwagę na pewien niuans, o którym mówiłem, kiedy omawiałem figury podobne pod sam koniec tej lekcji. Tutaj jest istotna, że tak powiem, kolejność w tym zdaniu, że figura pierwsza jest podobna do drugiej w skali k, czyli pole pierwsze jest w liczniku, a pole drugie jest w mianowniku. Pole pierwszej, pole drugiej. I to jest równe to k kwadrat. Gdyby szyk zdania był inny, byłoby na przykład takie stwierdzenie, że figura drugiej jest podobna do pierwszej w skali k, to najpierw wpisujemy u góry pole drugiej i dzielimy przez pole pierwszej. I to będzie równe k kwadrat. Oto k. Pamiętaj o tym, żeby tutaj się nie pomylić. Do licznika zawsze wstawiamy tą wartość, która jest wymieniona jako pierwsza w zdaniu, a do mianownika tą wartość, która jest wymieniona jako druga w zdaniu, w treści naszego zadania. To tyle o polach.